Widzicie te schody? Wyglądają tragicznie, dlatego postanowiłem je wymienić. Niestety schody u stolarza kosztują od kilku do kilkunastu tysięcy, a gotowce z marketu kosztują podobnie. Dlatego zrobię schody sam i wydam na nie 300 zł. Miałem 4 belki, dwie będą jako główne i dwie na docinki pod stopnie. Zaczęliśmy od demontażu starych schodów i docięcia nowych belek pod kątem 45 stopni. Jeżeli chodzi o stopnie, wyliczyliśmy, że będą co 18,5 cm, a wszystko skręciliśmy na wkręty ciesielskie. Każdy element po cięciu musiałem również dobrze oszlifować, żeby wyglądało to estetycznie. Pojawił się pierwszy problem. Nie sprawdzaliśmy stopni poziomicą i wyszło krzywo.
Widzicie tą linię? To tak powinny iść schody. Coś tam spierdziela. Ja, ale to jest centymetr.
Trzeba wszystkie ściągnąć.
Więc musieliśmy je rozkręcić i na nowo skręcić z poziomicą. Na końcu dalej było lekko krzywo, ale Kamil stwierdził, że jest ok.
Coraz większe szpary.
Ale co ty się tym przejmujesz? Z czego nie będzie widać.
Ja mu wierzę. Stopnie były trochę za wąskie, więc do każdego doklejałem dodatkową deskę. Po przyklejeniu i dokręceniu wkrętów prawie nie było widać, że coś było dokładane. Moim zdaniem wyglądają świetnie. Dajcie znać, czy kupilibyście takie schody za 3 stówki.